Cześć, mam na imię Julka i chciałabym Ci przypomnieć, jak bardzo jesteś wyjątkowy w oczach Pana Jezusa. Każdy z nas ma czasami takie dni, kiedy zapomina o tym, że jest dzieckiem Bożym. Kiedy łapiemy dołek i skupiamy się tylko na tym, co nam się nie udaje. Zupełnie nie patrzymy na Pana Jezusa, odkładamy Go na bok, a skupiamy się na naszym grzechu, na naszym problemie, na naszym smutku. Zamiast właśnie patrzeć w stronę Jezusa, który zawsze nam daje radość i szczęście. W takich chwilach jesteśmy też o wiele bardziej podatni na działanie szatana, ponieważ bardzo szybko może on nas dotknąć, kiedy właśnie jesteśmy osłabieni, kiedy nie ma z nami Pana Jezusa. I ja również złapałam w ostatnim czasie taki dołek, w którym jakoś przestałam wierzyć, że jednak jest we mnie ten mały okruszek Pana Jezusa, że jest Jezus w moim sercu. Po prostu poczułam się taka zupełnie niegodna. Poczułam się, że ja? Dlaczego ja? Przecież ja mam tyle grzechów, tak mega źle się czasami czuję z tym wszystkim. Obiecuję poprawę, a tego jednak nie dotrzymuję. Jednak wtedy pomodliłam się i wylosowałam fragment, w którym Jezus powiedział mi, że wcale tak nie jest. To jest fragment z Dziejów Apostolskich. Jest to rozdział 7 i werset 35. Tego właśnie Mojżesza, którego zaparli się mówiąc, któż Ciebie ustanowił Panem i sędzią, tego właśnie Bóg wysłał jako wodza i wybawcę. Nikt nie wierzył w Mojżesza. Mówili mu, kto Ciebie wybrał. Wątpili w niego. Ale właśnie tego, który wydawał się taki beznadziejny, właśnie tego Bóg wybrał. I właśnie o to chodzi w tym fragmencie, że nawet jeżeli ktoś w nas wątpi, jeżeli ktoś mówi, błagam Ciebie, Ty, dlaczego akurat Ty, spójrz na siebie, spójrz jaki jesteś, spójrz jak wyglądasz. O to chodzi, że Bóg nigdy nam tak nie powie. Choćby każdy przestał w Ciebie wierzyć, Bóg nigdy nie przestanie.
On nigdy Ciebie nie opuści, bo jesteś Jego dzieckiem. W Jego oczach zawsze będziesz wyjątkowy. On nie patrzy na Twoje grzechy. Dlatego też Waszym zadaniem na dziś jest to, aby w ciągu dnia znaleźć chwilę, by położyć naszą prawą dłoń na sercu, zamknąć oczy i powiedzieć: Panie Jezu, wiem, że byłeś, wiem, że jesteś i wiem, że zawsze będziesz. Powiedzmy to z taką żywą wiarą, wierząc w to, że tak jest, było i że tak będzie.